Cześć, tu Tronik. Czyszczę właśnie tablicę, bo jest, bo była strasznie usyfiona różnymi tutaj malunkami, <laughs> które wytworzyłem. I sprzedam wam pro tip, nie używajcie niczego takiego. Kupiłem kiedyś, nie wiem, z dwa lata temu w jakiejś promocji do czyszczenia monitorów. Myślałem, że to się nada, ale poeksperymentowałem i to już któryś raz czyszczę tablicę w ten sam sposób. I tym najlepszym sposobem jest oczywiście użycie I P Y. I do tego papier toaletowy. Zdecydowanie najlepsza rzecz, a nie żadna gąbka. A dlaczego o tej gąbce mówię, gdzie jest gąbka? Bo ta gąbka też się brudzi, jak wy ją używacie. I z czasem jest po prostu, kurde, nie mam stojaka. Dobra, pokażę wam na podłodze. Z czasem ta gąbka jest już tak brudna, że nie czyści po prostu tej tablicy tak, jakbyśmy to chcieli, a przynajmniej jak ja bym chciał, a w kwestii czyszczenia tablicy mam naprawdę wysokie wymagania. I co robię? Biorę sobie oto I P, cyk, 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 moczymy porządnie tą gąbeczkę. Następnie parę razy, widzicie, <laughs> patrzcie, jaki syf, jak po prostu jakaś sadza. Parę razy ją przecieram w papierze toaletowym z tej, z tej strony. Dobra, mi to już wszystko przemokło. Taki spontan miał być yy, yy, nagrany. Więc za chwilę idę po drugi kawałek papieru toaletowego i wyczyszczę tą gąbkę po prostu tak, jak byłaby nowa. O, o, krew. <laughs> Czerwony marker. Dobra, teraz syfię sobie tutaj podkładkę ochronną pod parkietem. No to tyle na niedzielę. Cześć.